Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z F C dwadzieścia pięć. Dzisiaj w F C pojawił się nowy player pick kampanii. Teraz mamy tego pika o cenie osiemdziesiąt siedem. Trzeba przepalić na to skład o cenie osiemdziesiąt trzy razy osiemdziesiąt pięć. No co, wytestujmy go sobie. Pierwszy skład, skład o cenie osiemdziesiąt pięć. Bez żadnych problemów udało mi się przepalić, więc został nam jeszcze tylko skład o cenie osiemdziesiąt trzy. Ale na początku otwórzmy sobie paczkę właśnie na ten skład. O Jezu. I skład o cenie osiemdziesiąt trzy również udało mi się przepalić, więc teraz przed nami nowy player pick. Także słuchajcie, jest to nowy player pick kampanii, tym razem mamy ocenę osiemdziesiąt siedem plus, także zobaczmy. Bez zbędnego przedłużania, kto tutaj będzie. Wybierzmy sobie, tu mamy cztery wybory, co jest dobrze, zobaczmy, kto tutaj będzie. Unai Simon osiemdziesiąt osiem, trzecim wyborem będzie Zubimendi osiemdziesiąt siedem i czwartym wyborem będzie Ziyech osiemdziesiąt siedem. I niech tutaj będzie jakaś totalna petarda, zobaczmy, kto to będzie. Gejoro osiemdziesiąt siedem. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co wam udało się trafić. No my tutaj oczywiście wybieramy Unaia Simona. Najlepszym opcją na dzisiejszy odcinek byłoby po prostu wygranie dwóch meczy w Division Rivals pod rząd, ponieważ potrzebuję pięciu punktów, dwa zwycięstwa dawają mi sześć punktów i przy okazji jestem w drugiej randze i nie spadnę na pewno, także po prostu wygrajmy dwa następne spotkania. Ekipa wygląda w następujący sposób. Przejdźmy teraz do pierwszego spotkania. Dobra, także zobaczmy ekipę pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Van der Sar na bramce, Saliba z Stamem na środku obrony, Charlton, Dybala. Potężna ekipa, naprawdę solidni zawodnicy. O, i Gorecka z power shotem, brawo Jaszyn. O, i Saliba z główki, ale brawo bramkarz. Oj, bardzo niedobrze, Paulo Dybala w polu karnym, brawo Jaszyn. Nie, nie, nie w ten sposób, dobrze Jaszyn, no ratuje nam dupę w tym meczu jak na razie, no. Nie, no jaki sposób to się wydarzyło i Charlton po krótkim słupku, no. Raczej nie wygramy tego spotkania, gościu jest mega dobry. Ze Roberto w polu karnym, brawo Kompany. Dybala w polu karnym nie trafia w bramkę, Boże święty, jak to się stało? Ale super podanie do Pedro Neto, tak jest bramka na remis, pięknie. Paulo Dybala z fineską, dobrze, że nie trafia. Dybala dziewięćdziesiąt dziewięć odbiorów, Charlton się kręci, ale brawo Udogie. Charlton w polu karnym, brawo Kompany. Nie, nie, nie w ten sposób Charlton z power shotem nie trafia w bramkę. No nie w ten sposób, że Roberto, który nawet nie ma playstylu do power shotów, krzyżuje nasze plany na dywizję drugą w Division Rivals. I ja pierdzielę, całe spocone spotkanie.
Gościu ode mnie dziesięć razy lepszy, ale jakoś udawało mi się ten remis utrzymać i taka akcja, taka głupota. Niestety także nie udało nam się wygrać tego spotkania, no przeciwnik zasłużył, był dużo lepszy. W sumie to już raczej tracimy szansę na drugą dywizję, na nagrody, na toty, ale w sumie się jakoś nie załamuję, bo i tak pewnie bym nic nie trafił. No niby mogę jeszcze rozegrać te trzy spotkania, ale nie do końca mi się chce i też nie mam czasu, ale po prostu spróbujmy wygrać następne dwa spotkania, proste. Tak wygląda ekipa kolejnego rywala, Xavi z Bellinghamem, Buffon, no troszeczkę luźniejszy skład i to mi się podoba bardziej na luzie. Oj, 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 to będzie, słuchajcie, rzut karny. Hierro brutalny. Aha, fajnie, dzięki gościu. Tak wygląda ekipa kolejnego rywala, Varan osiemdziesiąt dziewięć, co to jest za karta, słuchajcie, nie mam pojęcia, ale wygląda groźnie. My w polu karnym, piękne wykończenie przy słupeczku i mamy jeden do zera, brawo. Dawaj Pedro Neto, dawaj Pedro Neto, jak o... Ej, no panie sędzio, dobrze, to jest czerwona kartka. Chyba dla Garinczy, także bez prawego skrzydłowego rywali, może jeszcze bramka, niestety nie, Courtois to obronił. Smith w polu karnym, fineska, ajajaj. Super Franki, dawaj Smith, ajaj, no czemu ona nie dobiega? Oj, super podanie z Roberto do Smith i proszę cię Smith, pięknie dwa do zera i to najprawdopodobniej będzie rage quit. Zobaczmy. Oczywiście tak, mamy pierwszy rage quit, dobrze. Dobra, także zobaczmy skład czwartego rywala już w dzisiejszym odcinku. Znowu ten Stones na środku obrony, ja się go boję. Zinedine Zidane dziewięćdziesiąt sześć w środku pola. Wow. Super podanie od Guendouziego i Pedro Neto, dawaj lobikiem, dawaj Smith, dobij to jeszcze. No co tu się stało? No nie, na czerwonym to zrobiłem przez przypadek, muszę to wyłączyć. Dawaj Smith! Dobrze, jeden do zera. Czy to będzie rage quit? Zobaczmy, czy to będzie rage quit. Dokładnie tak. Także słuchajcie, zagrajmy ostatnie spotkanie dzisiaj. Mecz o dywizję drugą w Division Rival. Zobaczymy, czy nam się uda. Zobaczmy ekipę rywala w meczu o drugą ligę. Buffon na bramce, Konate z Kompanem. Pele dziewięćdziesiąt pięć. Ja pierdzielę. Hansen do Pedro Neto, Pedro Neto przyjęcie i piękne wykończenie i mamy jeden do zera w bardzo ważnym meczu. Oj, piękne wypuszczenie pani Smith i pani Smith. Czy ona może to zrobić? Zobaczmy. Podanie do Pedro Neto i Pedro Neto dwa do zera. Pięknie. Smith, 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 Smith. Piękne wykończenie i mamy trzy do zera. I czy to będzie rage quit? Czy to będzie druga liga? Dokładnie tak. Czyli jutro, czyli w czwartek dostaniemy ulepszone nagrodę za rangę drugą Division Rivals. Ale oczywiście otworzymy to w piątek po godzinie dziewiętnastej. Będę miał również masę innych super paczek, głównie w sumie z sezonów, bo jak możecie tutaj zauważyć, udało mi się wbić tutaj wszystkie te player picki, plus na pewno tego jeszcze wbiję i będę się starał wbijać te kolejne, ale te kolejne to może zostawię sobie na kolejne drużyny kart Toty, no bo tak jak wiemy, no napastnicy będą chyba jedną z lepszych drużyn, które pojawi się ogólnie w tym Toty, więc będzie według mnie najmniejsza szansa, żeby ich trafić, ale myślę, że że uda się coś trafić, także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie jakiś ciekawy komentarz. Słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!